Hej, hej, witajcie z Ostrawy. Mieszkamy sobie na takim osiedlu przy centrum handlowym Nowa Karolina, czy jakoś tak to się nazywa. No i przy jednym wielkim placu budowy. Trochę mi to przypomina krakowski Prądnik i okolice Serenady, Quattro, tamte rejony. Mieszkamy w takiej podobnej patodeweloperce. Na szczęście ta patodeweloperka jeszcze nie jest skończona, więc nie mamy nikogo, kto nam zagląda przez okno. A ogólnie po mieście, tak na pierwszy rzut oka widać bardzo taki przemysłowy klimat i jego historię. Tam wszędzie w tle pozostałości po kopalniach. Z takiej kładki prowadzącej do centrum handlowego. A kładek i wiaduktów jest tu sporo, bo w wielu miejscach są tutaj tory kolejowe, co zresztą łatwo można zobaczyć patrząc na mapę, że po prostu to miasto jest podzielone takimi właśnie postindustrialnymi fragmentami, gdzie są po prostu różnego rodzaju e, tory kolejowe, zwrotnice i tak dalej, i tak dalej, gdzie wożono kiedyś prawdopodobnie węgiel i nie tylko, bo to były tu jakieś zakłady metalurgiczne. E, no a centrum handlowe jak centrum handlowe przed świętami, no dużo świątecznych dekoracji, światełek i tak dalej. Oczywiście wszędzie reklamy, że promocje. Co niewątpliwie jest zaletą, to to, że jest w nim sklep spożywczy, więc mamy do sklepu spożywczego z mieszkania jakieś dwie minuty i to jest zawsze spoko opcja. A po Ostrawie byliśmy się w ogóle już przejść trochę wcześniej, w sensie w poniedziałek wieczorem i też w niedzielę jak przyjechaliśmy. No i wieczorem to miasto było bardzo wymarłe. Takie trochę jakby się szło po Gorzowie o godzinie dwudziestej. No niby można kogoś spotkać, ale nie jest to zbyt takie proste. Tutaj nad skrzyżowaniem jest cała sieć komunikacji trolejbusowej, bo po tym mieście jeżdżą trolejbusy, o właśnie, między innymi tutaj widać. W Polsce rozwiązanie dość mało popularne i przyznam szczerze, że się nie dziwię, dlatego że no strasznie to szpeci krajobraz. W sensie wszędzie nad głową wiszą wam takie kable. Są lepsze rozwiązania dzisiaj. Władze miejskie Szegedu powinny tutaj się uczyć, jak stworzyć przyjazną strefę nad rzeką. Ostatniego spaceru niewiele się nagrało, bo GoPro odmówiło mi posłuszeństwa z powodu zimna. Mam nadzieję, że dzisiaj nie będzie podobnie, chociaż tutaj możecie zobaczyć o godzinie dziewiątej rano jeszcze mamy przymrozek. No i tak przyznam szczerze, że średnio sympatycznie, ale wychodzi słońce, więc może nie będzie tak źle. Idziemy sobie dzisiaj sprawdzić trochę kawiarni, dzisiaj i jutro, taki mamy zamysł, bo tak jak sobie zrobili, chodziliśmy wcześniej po mieście, to widać, że te kawiarnie tutaj są naprawdę fajnie, w sensie wyglądają, że są ładnie urządzone w środku i wygląda, że jest ich sporo i jest całkiem ciekawy wybór. Jest też sporo knajp, nie wiem, czy o tym mówiłem, czy nie, ale Asia tutaj słusznie głównie zauważyła, że te knajpy w dużym stopniu dominują z jedzeniem jakimś azjatyckim i to też jest dość ciekawe. Nie wiem, czy tu do Ostrawy dużo Azjatów przyjechało, czy może właśnie tutaj Czesi takie jedzenie lubią, ale naprawdę na każdym rogu dużo łatwiej natknąć się na jedzenie właśnie typu jakieś sushi wietnamskie, chińskie koreańskie czy, czy inne rameny, niż na przykład na fast fooda, co myślę, że jest całkiem ciekawe. To, co w Ostrawie tak na pierwszy rzut oka nam się rzuciło w porównaniu z wieloma miastami, w które byliśmy, ono jest przygotowane naprawdę niesamowicie pod ruch samochodowy. Jest tu bardzo dużo parkingów, bardzo dużo placy i ten ruch samochodowy, mimo że nie jest jakiś duży, to wydaje się, że nie ma problemu, żeby tutaj wjechać sobie do centrum, zostawić auto gdziekolwiek i pójść. Czy to jest dobre? Nie wiem, niekoniecznie raczej, sądząc, że współcześnie trendy idą w drugą stronę, które właśnie na zasadzie takiej, żeby samochody z miast wypychać. No ale z drugiej strony tutaj, jak ktoś potrzebuje tym autem do centrum przyjechać, to naprawdę nie ma problemu, żeby znaleźć parking, bo, bo są one wszędzie. To, co jest troszkę takie średnie, no tutaj wieczorami, popołudniami jest bardzo mało y, ludzi. O, Asia mnie zgubiła. Jest bardzo mało ludzi. To miasto wydaje się być takie wymarłe. To w centrum jest takie uczucie trochę, jakby się chodziło po Gorzowie Wielkopolskim, no czyli generalnie jak się kogoś spotka, to e, dość zaskakujące. Aczkolwiek sporo ludzi wydaje się siedzieć po restauracjach i też nie do końca wiemy, czy to jest kwestia może ograniczeń covidowych, które tu się zmieniają ostatnio dość dynamicznie, czy może to jest kwestia tego, że dopiero właśnie w ten piątek ruszają jarmarki świąteczne, będą światełka i to spacerowanie po mieście będzie przyjemniejsze, czy może po prostu kwestia tego, że jest zimno, a ludzie siedzą w centrum handlowym, bo zbliża się święto konsumpcjonizmu piątkowe i zresztą całotygodniowe. No, ale ogólnie właśnie wieczorem tu jest taki, taka atmosfera, trochę mam wrażenie, że to miasto jest takie trochę przygnębiające. Może też wynikać z tego właśnie, że jest ono takie mocno poindustrialne i co prawda w okolicy tutaj można się wybrać do kilku fabryk, ale nam podczas tego wyjazdu raczej się nie uda, bo nie będziemy mieli na to czasu. I kwestia też jest taka, że to stare centrum było prawdopodobnie dość mocno zniszczone, bo na przykład po tej stronie widać ładne kamienice wyremontowane, nowe, no ale tu już są takie odbudówki, przybudówki trochę po czasach właśnie czechosłowackich. No, czego nie da się uniknąć. Centrum prawdopodobnie było też lekko poniszczone. I to znowu kolejna ładna kamienica, a tam dalej kanciak. Także tak to mniej więcej w tej Ostrawie wygląda. Historia, dlaczego tu w ogóle przyjechaliśmy, jest taka, że początkowo planowaliśmy być teraz w Pradze. Natomiast wyszło, że z tą Pragą to nie jest taka prosta sprawa, bo po prostu na ostatnią chwilę nie udało nam się na tydzień znaleźć żadnego rozsądnego noclegu, takiego, żeby można było postawić auto i gdzieś się tam zatrzymać i przespać i jeszcze dać radę pracować z fajnym Wi-Fi. No i zdecydowaliśmy, że jedziemy do Ostrawy, która po prostu była takim idealnym punktem pośrodku drogi pomiędzy Karninem a Segedynem, więc dlatego tutaj jesteśmy. I nie ukrywam, że moglibyśmy tutaj wrócić na taki bardziej chillowy czas, no bo ten tydzień mamy dość mocno zapakowany, ja mam w pracy trochę urwanie głowy, Asia zresztą też. Poza tym dni są strasznie krótkie, więc wyjście za jasności naprawdę nie jest łatwe. Wczoraj przeglądając Instagrama natknęliśmy się na relację na profilu Podróże w Naturze. Pozdrawiamy Ania i Michał, gdzie wrzucali, że byli w lwowskich croissantach. No i tak nas naszło, że też sobie na Kurosanta bądź też Laguna musimy się wybrać. I właśnie jesteśmy. Czekamy jeszcze na kawę. Miejsce nazywa się... Jak się nazywa? Nie wiem, jak się nazywa. Croissant House się miejsce nazywa i mają przeróżne kurosanty. No, trzy kurosanty z kawą to było jakieś dwieście pięćdziesiąt czeskich koron, czyli teraz szybka matematyka w głowie, około pięćdziesiąt złotych. Chyba się nie pomyliłem. Jak się pomyliłem, to wstawię. I z jednej strony ta Ostrawa nie jest niczym nadzwyczajnym, no takie o po prostu sobie przyjemne całkiem miasto, nie jakieś nie wiadomo jakie, ale po prostu takie w porządku. Z drugiej strony jest zlokalizowana tak, że jakbyście chcieli tutaj wyskoczyć ze Śląska, Zagłębia, czy nie wiem, z Krakowa albo okolic, te tutaj do, do Ostrawy właśnie, no to z, od granicy to jest tak naprawdę piętnaście minut, droga jest bardzo dobra, bo jest to głównie autostrada. I no jakiś taki weekendowy city break, szczególnie może właśnie w okresie, kiedy te targi świąteczne będą pootwierane. Dlaczego nie? Zawsze miła odmiana wyskoczyć sobie na weekend, pospacerować, zjeść coś dobrego i wrócić sobie na znów siłami na nowy tydzień. I za mną główny rynek, jest już choinka, co prawda jeszcze nie udekorowana, ale mam nadzieję, że do jutra się wyrobią. Stragany też czekają na otwarcie, także robimy szybką teleportację.
I co? I szczerze mówiąc, byłem przygotowany na to, żeby powiedzieć nic, bo jarmarki świąteczne zostały wczoraj odwołane przez ustępującego premiera Czech Andrzeja Babisza, którego kadencja chodzi się dzi- kończy się chyba dzisiaj, ale jak się okazuje, Czesi chyba nie do końca do tych obostrzeń się zastosowali. Ludzi nie brakuje, kolejki tutaj są głównie do budek z jedzeniem, bo trzeba przyznać rzeczywiście, że poza tym z jedzeniem nic innego nie jest otwarte. Jest choinka udekorowana, w całym mieście są światełka, jest również młyńskie koło. I cóż, wspaniała sprawa, bo zaczął również padać śnieg. Znaczy z tą wspaniałością to może temat jest dyskusyjny, ale bardzo taki zimowy klimat się zrobił. Wszystko było zamówione na ten piątek, także nie ma co się smucić, trzeba korzystać, póki jeszcze nikt się tutaj za bardzo nie przyczepił do tego, że te stragany są otwarte. I zróbmy sobie mały skok w czasie, bo dzisiaj rano świętowaliśmy jeszcze jedną rzecz.
Raz jeszcze zaburzamy chronologię, mam zaparowane okulary, właśnie wróciliśmy ze spaceru. Tego teraz nie będzie widać, ale chwilę wcześniej jeszcze padał taki dość intensywny deszcz ze śniegiem, a my wybraliśmy się po pączki, których właśnie zaraz Asia zrobi unboxing, albo ja zrobię unboxing. Miejsce nazywa się Jacob's Donut. Widzieliśmy, że jest jeszcze w jednym miejscu, więc może to jest jakaś sieciówka, a może nie. W każdym razie pączuchy wyglądają o tak. To jest Kinder Bueno, to jest z pistacją, a to jest malinowy. I zaraz będziemy je jedli.
No, to przenieśmy się jeszcze raz z pączków do piątkowego popołudnia, gdzie właśnie zaczął padać śnieżek i mamy naprawdę świetny, świetny zimowy klimat. Super sprawa. No, ja wielkim fanem śniegu może nie jestem, ale w takich miejscach ogólnie mógłby padać i, i w takich miejscach po prostu dobrze pasuje. Także białych świąt, szczerze mówiąc, zbyt wiele nie pamiętam i podejrzewam, że w tym roku też na święta nie będzie. No ale chociaż na początek grudnia Patrzcie. Oczywiście to wszystko się prędzej czy później roztopi, bo jednak w dzień temperatury są dodatnie. No ale cóż, Ostrawa w takim zimowym klimacie, hmm, tak, jest fajnie.
Jak na zamknięty jarmark to nam się podoba.
Ogólnie odbiór tego miasta jest dużo przyjemniejszy, jak są światełka i jest taki właśnie świąteczny klimat. Bo ostatnie dni to przyznam szczerze, trochę wpisują się w te opinie, które można przeczytać o Ostrawie, że tutaj po prostu jak się chodzi po ulicach, to nie widać ludzi. Znaczy, przy centrum handlowym ludzi było cały czas sporo, ale też może dlatego, że był tam punkt testowania się na sami wiecie co. A w centrum, no cóż, zdarzało nam się chodzić po centrum i właśnie tak jak mówiłem wcześniej, no troszkę taki, takie uczucie, jakby się było w Gorzowie Wielkopolskim, no czyli za dużo się tam nie dzieje. Dzisiaj widać, że ludzie wyszli skorzystać, może to jest ostatnia szansa, żeby w ogóle na taki jarmark świąteczny się w tym roku w Ostrawie załapać. Najwyżej będą musieli przyjechać do Polski. I cóż, my się z wami z dziś żegnamy, ale zostańcie jeszcze na chwilę, bo...
I ostatnie wejście na tym wyjeździe. Jesteśmy już w Polsce. Sobota, dwudziestego siódmego listopada. sto pięćdziesiąt dni, prawie dziewięć tysięcy kilometrów, dziesięć różnych państw. I cóż, przyjechaliśmy i znowu trzeba tankować paliwo za powyżej sześć złotych. Tragedia. Do zobaczenia.